W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie trzecią część coverów popularnych numerów raperów. Urozmaiceniem dzisiejszego odcinka będzie nasze koło fortuny, które będzie wybierać dla zawodników ich piosenki. Jeżeli ktoś uzna, że piosenka, która wyszła mu na kole, mu się nie podoba, to ma prawo do jednego rola. Ale jeżeli sobie rolnie, to niestety nie ma drogi powrotnej, więc będzie musiał robić ten numer, który mu wyjdzie. Dla ułatwienia pod koniec całego losowania zawodnicy będą mogli się wymieniać numerami pomiędzy sobą. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie łapę w górę i suba. Żeby pojawił się kolejny odcinek, musicie zostawić jednego suba. To jest ważne. Ja nie przedłużam i lecimy. Maty, jak coś zjebałem, to sorry, będziesz musiał naprawiać. Siema, jest dzisiaj ze mną Akio na przykład.
<laughs> Akio jestem i moim zainteresowaniem jest Karem.
Jest także R F.
Jestem, to prawda.
Kim jesteś?
Jestem sobą i nie wiem, jak się czyta moją ksywę. To tyle.
Ja też nie wiem. Arukson.
Tak, jestem Arukson. Arukson to jest połączenie Aruki i Gorson. Jestem piękny, kurwa nie czaj, jestem młody, niepiękny. I w sumie to tyle.
Dobra. Jest także kolejna ciężka ksywa, COVVIRES?
Nie, COVVIRES.
COVVIRES, no właśnie.
No to nazywam się COVVIRES, więcej osoby, no to jestem skromnym traperem, no i w sumie pierwszy raz dzisiaj będę robił cover.
Super, zajebiście. Trudną ksywą na przykład nie jest Hazu.
To ja jestem Hazu i generalnie moim zainteresowaniem jest Akio i K R M i nie jestem fanką Iguli.
Czemu nie jesteś fanką Iguli?
Po prostu nie jestem.
Bardzo smutno, sadek dla Iguli. Hermix.
Dzień dobry, jestem Hermix. Moje zainteresowania to muzyka, K R M i Nos Parisa Platynowa.
Super, a powiedz mi, ile masz lat, Hermix?
Level trzynasty.
Zajebiście. Koder.
Siemano, jestem Koder, robię muzykę od dawien dawna, no i tyle.
Siema Lemon.
Siema, no ja jestem Lemon, moje zainteresowania to Grypcio i pozdro Zuzia i Oski Serio, który puścił mnie tu.
Oski Serio pozdrawiamy. Andy?
Siemano, z tej strony najmłodszy Andy, syn Sławomira, rocznik zero dwa. Pozdro Kujawy.
Pozdro Kujawy, siema Piekarz.
Siema, jestem Piekarz, robię sobie muzykę, na co dzień jestem kurierem, mój rekord kapek paczką to pięćdziesiąt.
Zajebiście! A jaka firma? Chcesz przyznać się czy nie?
Nie mogę powiedzieć,
To nie będę zamawiał z niej, rozumiesz, wiesz o co chodzi. Dobra. saburrakap.
Cześć, jestem saburrakap, prowadzę kolektyw Natura i dostanę dwa tysiące punktów i pozdrawiam Rafała Kochanego.
I jeszcze ten, gram u niego.
A, i gramy koncert z Koderem.
Zajebiście! Panie i panowie, witam bardzo serdecznie w trzecim... To jest trzeci odcinek? Trzeci. Trzeci odci- odcinku coverowania. W dzisiejszym odcinku lista piosenek będzie przez was znana od, od początku. Nie będzie ona niejawna, ponieważ będziemy wybierać na podstawie koła fortuny. Lećmy od samej góry. Akio, losujemy dla ciebie piosenkę.
Ale fajny dźwięk.
Całkiem niezły, bracie.
O.
Sanah i Kwiat Jabłoni, Szary Świat.
Dobra, boję się rolować. Nie słyszałam tego jeszcze.
Czyli chcesz to wziąć, tak?
No nie, no boję się rolować, no.
Najwyżej później się z kimś zamienisz.
Najwyżej później się z kimś zamienisz, dokładnie, dobra.
Zniknąłby cały świat.
Kolejna osoba, dla której będziemy losować, będzie A R F.
Ale takie A S M R jest fajne.
O!
Nie, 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 roll, roll.
Jest mocno!
Roll.
Roll?
Jak roll?
Nie bierzesz tego?
No, roll, ja nie, nie, nie.
Szkoda. Jest to słynny Rafonix Freestyle. Oczywiście nie wykreślamy, bo to nie, nie jakby nie zostało wybrane, więc zostaje dalej w puli, idziemy dalej.
A jak drugi raz trafię?
Jak drugi raz trafisz, to będziesz musiał wziąć to.
Oj, oj, oj.
Taco Hemingway Fiji.
Biorę. Znaczy nie mam innego wyboru.
Dobrze.
Właśnie tak mnie wkurwia, kiedy nie odbierasz.
Kolejną osobą, dla której będziemy losować, będzie Arukson. O!
Ja to biorę. Nie znam tego, w sensie nie znam całego, ale biorę.
Dobra.
Nitrozyniak Boss w M-pakietach B M W.
COVVIRES. Tu jest o. bardzo ważny wybór, bo teraz wiem, że młody Andy bardzo mocno chciał B D S-a i teraz pytanie, czy ty przejmujesz to za niego, czy będziesz w stanie na przykład wymienić się z nim później.
Możliwe, że będę w stanie z nim się wymienić później, ale na razie to biorę.
Czyli zaklepujesz sobie, żeby sobie wziąć, a potem będziesz ewentualnie zamieniał.
Tak.
Dobra.
Michał Anioł, Michał Anioł.
Lecimy dalej.
Boję się.
Jesteś gotowa?
Nie, ale...
To klikajmy.
Ja pierdolę.
O nie.
Całkiem niezły wybór.
To jest dobre.
Możesz to zaklepać dla kogoś, pamiętaj.
Biorę to, biorę to.
Więc zaklep dla kogoś, na przykład możesz się na przykład wymienić potem Zakio za Sana.
Kiedyś tu codziennie miałam klub, teraz mam tu pełny stół.
Hermix, jaką piosenkę byś z tej całej listy chciał tak najbardziej?
Ja bym chciał Midasa.
No to sprawdźmy.
Rafonix freestyle, dobra. Roll, roll, roll.
Nie chcesz definitywnie.
Nie, definitywnie nie.
Szkoda, szkoda, szkoda.
Broly, może być.
Broly, White dwa jeden jeden pięć.
Nienawidzę pytań typu co sądzę o kimś tam. Jak im powiem prawdę, no to będę beef miał.
Koder, dla ciebie. Ej! Zajebiście się sprawdzi, byś się w tym sprawdził moim zdaniem.
No, to biorę.
To jest zajebista nuta, nie wiem, czy słyszałeś.
Tak, słyszałem już.
W oczy zajrzyj weź, no i zobacz, kto w nich jest.
Teraz dla ciebie, Lemon.
O Jezus, dobra, boję się, lecisz.
Polski karnawał.
Ojo, ciężka decyzja.
Ciężka decyzja. Wczoraj wyszedł klip chyba do tego, z tego co pamiętam.
Tak, ja chyba rolne, słuchaj, ja rolne.
Dobrze. Jest i on!
Zamień się! Lemon, Błagam cię!
Jest i on!
Ej, a co ty masz? Ej, a co ty masz? Co ty masz, żeby się Nie, nie ma szans.
ja mam White'a Broly, ja mam Broly.
Dobra, panie i panowie, zamiany robimy na końcu.
Sorry,
Póki co zostawmy.
I pierwszy pomysł na refren do Midasa to jest wszystko, czego tylko dotknę.
Andy? Czyli wagon, trzy wagon.
Chryste, panie. Wolałbym Bediego.
Kurde, to ciężkie.
Wiem, że wolałbyś Bediego. Bediego w tym momencie wybrał Wires. Pytanie, czy Wires chce czy, czy wagon.
Kurde, raczej nie, bo ciężko by to było dla mnie.
To możemy rolnąć jeszcze raz i zrobić mu większą szansę, Andy.
To jeszcze raz, jeszcze raz.
Rafonix Freestyle to musi wyjść w końcu. Dobra, póki co zapisuję. Może ktoś będzie chciał, to się zamienisz.
Siema, fajny dick, pokaż mi go, to nie jest zapalniczka Big.
Piekarz?
O!
Myślałem.
Kurwa, ciężka sytuacja. Dobra, chuj rolne.
Ja bym brał, nawet na wymiankę z kimś.
Najwyżej się wymienisz z kimś, na przykład ze mną.
To jest cenny towar.
A chcesz narcyza?
Nie, nie, ja rolne. Ja wiem, Koder, ale kurwa, ja nie słucham Chivasa, także odpuszczam to.
A za trójkąt bermudzki?
Tym bardziej, dzięki.
Czyli rolujemy, tak? Nikt tego nie chce.
Ta, ja liczę na Sebiksy.
Dobrze.
Proszę, tylko nie hejter. Nie, nie!
Kizo Disney.
Kurwa, ja się wymienię chętnie.
Ja też.
Dobra, dobra.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co najlepsze.
No i ostatnia osoba, Subarka Rap.
No lecimy, no.
Lecimy.
Lecimy tu.
Jest! Na to czekałem, jak dobrze!
Kurwa, no nie znam tego.
Ja bym brał pod kątem.
Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały.
Dobra, teraz słucham zamian. Kto chce pierwszy zamienić z kimś?
Dobra. Ja się chcę z Hermixem zamienić.
Tak.
Czy Hermix się zgadza?
Midas. Tak, zgadzam się.
Dobrze, czyli ty weźmiesz sobie Lemon Broly, a on Midasa, tak?
Mhm.
Owszem.
Słucham dalej zamiany.
Ja będę miał Chivasa, Koder będzie miał Disney, Piekarz będzie miał Hater.
Lista w tym momencie wygląda tak. Czy ktoś chce, chce się zamienić?
No ja bym chciał, ale nie wiem, czy ktoś się zamieni.
Młody Andy Marafonix Freestyle. Wiem, że ty chciałeś B D S-a. COVVIRES, co ty o tym sądzisz?
Kurde, powiem ci, Jachu, że ciężko z tym będzie. Rafonixem.
Wiesz, zawsze możesz Andy zrobić y, Rafonix Freestyle w stylu B D S-a.
Pamiętaj, że on tam chyba tylko freestyluje trzydzieści sekund, więc dużo nie masz.
Próbujemy,
To jest, y, żeby jeszcze uściślić, to jest ten freestyle Leśna Dolina, coś ci to przypomina. Dobrze, czyli rozumiem, że to wszystko, zamknięta jest licytacja.
A ile mamy czasu?
Dobra, to teraz najważniejsze info, którego nie było wcześniej. Na zrobienie nuty nie macie godziny, macie dwadzieścia cztery godziny.
To?
Co?
Tak. Tak. Więc możecie zrobić z nią co chcecie, macie maksimum czasu, spotykamy się jutro na Discordzie.
A, dobra.
Ej, ej,
Wszystko jest do waszej inicjatywy, co zrobicie z tym, to będzie wasze. Dobra, także moi drodzy, widzimy się jutro o godzinie szesnastej. Życzę wam wszystkim powodzenia.
Siemano, z tej strony saburrakap. Chciałem wam pokazać, bo kurde, ogólnie to zrobiłem sobie już jakby zarys refrenu na moim bicie. Chyba będę zmieniał na klubowe jednak. Ale wygląda to na ten moment w ten sposób. Ale no, zmienię chyba wszystko. W tych oczach nie ma łez, łezki i już tu nie będzie jej. To co ujrzą pierdolone, to zamieniają w pleś. No, więc chyba to wezmę.
Siema, ogólnie tutaj Lemon. Ogólnie to jest piąty beat, który udało mi się znaleźć, bo ogólnie muszę sobie tego posłuchać trochę, bo nie, nie znam tej nuty aż tak, więc muszę trochę jej posłuchać. Teraz mi mama zrobiła jedzenie, <laughs> więc sobie zjem. Chyba z jakieś trzy razy w życiu słyszałam tą piosenkę.
Siemaneczko widzowie, minęło dosłownie dwadzieścia minut i tyle już zdążyliśmy nagrać.
Wybacz mamo, nie wrócę dzisiaj na noc. Muszę podnieść świat tak jak Michał Anioł.
Jeszcze się to trochę pomiksuje i powinno być raczej git.
Dobra, ja dostałem hater, hater, ja na wózku, ale robię ruchy. I nie będę robił z tego żadnej memicznej nuty, bo ta piosenka sama w sobie jest trochę memem, więc po prostu przytryharduję, zrobię to jak najbardziej melodycznie, jak najbardziej słuchalnie.
Unosi mnie ta fala,
Siemano, ogólnie to wcześniej wysłałem filmik, że zmieniałem bita, więc zmieniłem znowu beat. Zdecydowałem się na coś bardziej rozrywkowego. Generalnie, no zrobiłem taki bardziej taneczny, coś gabber type nutkę na Chivas Narcyz. Praca przyjemna, jak już złapałem, o co chodzi, ale było ciężko generalnie znaleźć. Zajawa mega, ale nie ukrywam, trochę się zestresowałem tym czasem, że jakby, nie wiem, jakby była godzina, to chyba miał więcej luzu, bo przez te dwadzieścia cztery godziny trochę mam takie, że kurde, mogę dopracować bardziej tracka, ale z drugiej strony trochę, trochę mi się nie chce i trochę mam dużo innych obowiązków i... Ale myślę, że wy, wyjdzie fajnie, nie? Jeszcze tam podrasuję to trochę i będzie to coś ciekawego.
Hejka, tu Akio i update jest. Jeżeli chodzi o projekt, mamy coś razem z K R M-em, tutaj pomaga. Chcesz puścić?
Pozdro. Tak, chcę puścić.
Dobra, to tyle mamy, dzięki.
Siema, y, otóż ogarnąłem sobie nutkę już, gotowa jest, no i w sumie zajebiście. I zrobiłem tak, że trójkąt bermudzki jest wreszcie słuchalny, więc pogchampik widzowie, a to wszystko dzięki Alfredo McChicken. Bardzo pozdrawiam tego gościa.
Dobra, tak więc sytuacja wygląda tak, że ja już mam mój cover zrobiony i aktualnie czekam na Discordzie i prezentujemy. Troszkę się stresuję, ale mam nadzieję, że, że, że będzie dobrze. Nie liczę na wygraną, bo na pewno nie wygram, ale no, myślę, że będzie dobrze. <laughs>
Dobra, minęło dwadzieścia cztery godziny, jest godzina szesnasta. Sprawdźmy sobie, co przygotowali dla nas dzisiaj zawodnicy. Wbijam sobie na kanał. Dobra, numer jeden, Sanah i Kwiat Jabłoni, Akio, Szary Świat.
Lubiła róże i śpiewała jazz, wiecznie nie w swojej skórze. A gdyby na parkiet ktoś porwał ją choć raz, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak tańcz ze mną. Sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat.
Brawo!
Kurwa.
Dobre.
Bardzo ładne, bardzo ładne.
Zajebiste harmonię zrobiłaś.
Myślę, że tutaj owacje na stojąco, mimo że siedzę.
Topowa artystka jakaś w radiu, co by mogła normalnie wydawać piosenki sobie.
tak.
Akio, w ogóle jak ładnie się miksu nauczyłaś, co?
O, utalentowana.
Totalnie sama go robiłaś, wcale nie robił go K R M.
Prawda? Sama go robiłam, bardzo długo siedziałam nad tym.
No ogólnie fajne, no.
Się bardzo.
Oglądałam wszystkie poradniki brudnej małpy.
No i super. Pozdrawiamy Ola. Olo dobrze miksuje. Teraz tak, moje pytanie, Akio, największy problem z tą piosenką twój to?
Nie lubię.
Nie lubisz Sanah?
No.
To czemu wzięłaś?
Jak? No bo ja się, jakbym dostała coś innego w sumie, to się bałam.
Ale mogłaś się wymienić z kimś przecież w zasadach, albo sobie rolnąć jeszcze raz.
Szklanki chciałam, ale koleżanka powiedziała, że może siądzie jej na tych szklankach.
A dobra, zaraz się przekonam, jak siadły szklanki. Dobra, proszę każdego o wpisanie oceny odpowiedniej w swoim okienku w tym momencie. Dobra, super. E, mamy średnią, e, lecimy dalej. Teraz A R F z kawałkiem Taco Hemingway Fiji. A R F, może coś chcesz powiedzieć przed przesłuchaniem jeszcze?
E, wyszło gówno.
Okej, no to zobaczymy.
Nawet nie wiesz, jak mnie wkurwiasz, kiedy nie odbierasz. Tak mnie irytuje, gdy nie odpisujesz.
Sobie wymyśliłaś chyba, że to melanż, że siedzę z kolegami i cię ignoruję. Jak zasięg zerwany w tunelu, jak kożuch płynący po mleku. Downloady zerwane w trzy procent dziewięćdziesięciu dziewięciu.
Ej, jest taki, na takim basic poziomie tego contentu zazwyczaj, w sensie...
Powiem, że gówno to nie jest, ale taki przeciętniak bardziej.
Tak jakbyś przez nos nawijał się czuję.
A ja bym nie powiedział, że to jest gówno, tak szczerze.
Nie, gównem nie jest, ale jest takie optymalne.
no nie,
Jest dobre, powiedziałbym.
Jest git, no.
Nic takiego nadzwyczajnego.
No i tam chyba też tekst zmieniłeś, co? Ale...
Generalnie moim problemem było to, że w miejscu, gdzie są cztery wersy, mi się tylko trzy mieściły i musiałem to jakoś strasznie ściskać, ale ja nie wiem czemu.
Okej.
Plus właśnie sobie, właśnie do mnie doszło, że zapomniałem delaya nałożyć teraz.
<laughs> No bywa i tak, nie? Dobrze, poproszę o wpisanie oceny dla R F-a. Dobra, super, dziękuję bardzo, idziemy dalej. Teraz przed nami Sentino X Nitro X Masny Ben, Trójkąt Bermudzki w wykonaniu Aruxona.
O, jest arcydzieło.
Fajne, ale dla mnie dobre. Refren za, za mało pierdolnięcia miał i...
A, dokładnie tak samo. Ogólnie początek na dziesiątkę.
monotonny, Monotonny trochę.
Początek na dziesiątkę moim zdaniem.
No,
Powiedz mi, czy to jest twoja zwrota, czy to było z oryginału? To była twoja, nie?
Jedna była moja, a druga od Masnego Bena z Loada.
A, okej. To takiego mashupa zrobiłeś, fajnie.
Mogłeś tam jakieś, wiesz, dodać jeszcze w tle coś, żeby się coś podziało trochę, nie?
Tam i tak dużo było dodane przecież.
Próbowałem, próbowałem, ale nie wychodziło mi, więc uznałem, że zostawię tak jak jest.
Poproszę o ocenkę, jak już jest wpisana. Dobra, wszyscy wpisali. B D S, Ilanek, Pressa, Michelangelo, COVVIRES.
Byłem mały, chciałem latać. Glock, Uzi, Famas, Mac, A K. Byłem mały, chciałem gnata. Byłem mały, chciałem latać. Wybacz mamo, nie wrócę dzisiaj na noc. Muszę podbić świat, tak jak Michał Anioł. Michał Anioł. Wybacz mamo.
No i dzień dobry, wchodź coś innego.
Fajny no. vibe był. Trochę fałszy, ale generalnie mi się podobało. Czułem się, jakbym Fineasza i Ferba oglądał.
Ja myślę, że jakiś serial Disneya, no. Serial Disneya.
Ale ja mam wrażenie, że miksowo chyba coś tam nie, nie siedzi.
No, ale vibe kurde nadrobił jak dla mnie.
tak Vibe dobry, no. Takie otwarcie, otwarcie takiego jakiegoś właśnie serialu, nie? Coś takiego.
Nie, fajne, fajne, bardzo fajne.
Tak.
E, poproszę o ocenkę wszystkich w tym momencie. Hazu i Young Leosia Szklanki. Hazu, jak ci poszło?
dwadzieścia razy mi wyrzuciło Reapera.
Okej, czy to dobry znak?
<laughs> Nie zdążyłam nawet wtedy zapisać, więc musiałam wszystko na nowo nagrywać, no i jakoś poszło.
Dobra, zobaczymy.
Miksuję ten hip-hop, wszystko co zrobiłam to było dopiero intro. Z dancehallem miksuję ten hip-hop. Skaczesz na parkiecie, a zrobiło się już wino. Kiedyś to codziennie miałam klub, teraz mam tu pełny stół. Z ziomalami dzielę się na pół.
Czy to jest jakaś mapka do osu, czy mi się wydaje?
Nie Opening.
Anime opening, no.
Anime opening.
Tak. Pomysł był fajny, ale w wykonaniu mi trochę braku, zabrakło tutaj.
A nie wiem, czy tylko ja miałem takie wrażenie, że trochę zmarnowany potencjał bitu.
No i mi też
wrażenie.
No, tak.
Jak początkowo wjechała ta fajna gitara i takie ten, to potem było takie spowolnienie i potem jak już narastał ten taki wejście, że to, nie wiem, jakoś tak mi się wydaje, że zmarnowany trochę potencjał tego bitu. Można było to inaczej zaśpiewać.
Okej. W takim razie poproszę o wpisanie ocenek. Zatwierdzamy enterem i lecimy dalej. Pierwszy pomysł na refren do Midasa. Mam nadzieję, że ten potencjał nie zostanie zmarnowany. Hermix.
No ja nie wiem, co o tym sądzić. Ja ściągnę słuchawki na razie.
Czy my też mamy ściągnąć słuchawki?
Nie wiem.
Dobra, zobaczymy.
Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem. Midas, Midas, Midas. Ona pyta, czemu starą ma ze złota. Wszystko, co dotknę, to złoto, czyli flota.
Ej, gdyby to było w konwencji z klipem, który byłby zrobiony tak ironicznie, to miałoby to sens, tak szczerze.
Jakby ten,
Taki kiczowaty, taki kiczowaty na maksa klip.
Masno Gang, kominiarki, pitbulle, czarne samochody, prąd, flary latające i do tego stoi po prostu wielki napakowany typ i robi wszystko, czego tylko dotknę.
tak, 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 Gromda. Tak, tak, tak.
Nie, ale, ale wykonanie, no tam zabrakło.
No, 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 zgodzę się, dużo zabrakło. Ale mówię, że gdyby to zrobić na śmiesznie w klipie śmiesznym, to mogłoby to jeszcze pójść na, na beczki, nie?
I szczerze, młody się starał, a wy wszyscy tak mówicie, tak.
Ale
nie, ale to całkiem szczerze mówimy, ej, ale to nie jest tak, że go ciśniemy teraz.
To jest jak poważny konkurs się teraz czuję, szczerze.
Hermix, dawaj, Hermix, czy czujesz się obrażony w tym momencie? Denerwujesz się na nas, czy jest wszystko git?
Nie, czemu? Co?
No kurwa, proste, że tak, co? Nie no, Hermix, jak sądzisz, tak szczerze, jak ten numer ci poszedł?
Średniawka.
I co byś polepszył? W sensie zmieniłbyś beat?
Stać mnie na więcej, imo.
Też tak uważam, bo widziałem twoją piosenkę świąteczną.
Ja uważam, że ja zjebałem przez to, że się zamieniłem z tym Midasem. Bo uważam, że jakbym tego White'a Broly zrobił, to by znacznie lepiej wyszło.
Powiem ci tak, mi ten Broly wyszedł beznadziejnie.
Mogłoby tak być. No to zobaczymy, ale zanim jeszcze zobaczymy twojego Broly, to czeka nas jeszcze Koder z utworem Kizo Disney.
Tak,
Co się, co się podziało, powiedz?
A, bo byłem na melanżu i mnie po, po, poniósł Disney, byłem w Disneyu.
dwadzieścia cztery godziny to za dużo, nie? Nie mogę wam...
No stary, o siódmej rano skończyłem ogólnie ten melanż, mega źle i zgubiłem telefon.
Dobra, po prostu zatraciłeś się w tym co najlepsze, no nie oszukujmy się.
A, chciałbym napomknąć, że ja robiłem te leady i, i ba bassline. I jeszcze trochę perki.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić w tym co najlepsze. Chcą się kłócić, chcą nas dusić, jakby to było konieczne. Ona mi ufa, daje mi rękę, wszystko zamienia w bajeczne. Niech trwa jeszcze hotelowa doba w apartamencie.
O, tylko refren. Powiedz proszę, czy będziemy w stanie usłyszeć całości, czy już nie będziesz tego dokończał?
No. A, tak, dzisiaj zrobię, albo może, no, no dzisiaj zrobię, myślę.
Będzie link w opisie, jeżeli chcecie sprawdzić całości, oczywiście. Jak do każdego numeru w ogóle będzie link w opisie, jeżeli, jeżeli oczywiście wrzucą tej twórcy. Poproszę o wpisanie oceny, ewentualnie komentarz od kogoś, jeżeli ktoś chce coś powiedzieć.
Ale Koder jest gigaczadem, wiecie dlaczego? Koder specjalnie dokończył piosenki tylko po to, żeby zaprosić widzów na swój kanał, żeby zobaczyli całość za tydzień.
To jest
Gigachad, to jest gigachad.
I jeszcze zamelanżował, a wy się staraliście i się ten spinaliście. To pokazuje, że w życiu nie warto być tryhardem, trzeba po prostu robić na wyjebane wszystko i to oddaje.
Tak.
Jest ocenione, to dziękuję bardzo. Idziemy dalej do White dwa jeden jeden pięć Broly od Lemona.
Ja tylko przed samym startem powiem tak o, że zmieniałam beat z jakieś dwieście razy. W sumie to, to mi wyszło tylko dlatego, że mi Grypcio pomógł trochę, więc pozdro dla Grypcia. Nienawidzę pytań typu co sądzę o kimś tam. Jak im powiem prawdę, no to będę beef miał. Żaden z nich nawet nie wie, co to dystans. A ja wiem, pięćdziesiąt kalibra. Nie szukaj na winklach, ani na winylach, bo jestem na linkach albo czerwonych dywanach.
Czekaj, coś coś powie, zastanawiałem się, czy ktoś to jest głos.
Dla mnie spoko, ale ja już to mówiłem, Limon, ale mi nie siadł miksowo.
Tak.
To jest średniowa, aczkolwiek jest na ogół, ma vibik taki trochę, bym powiedział.
Korzystasz z pluginów Wavesa?
Tak.
To wyłączaj analog na H-kompresorze, czy tam z czego korzystasz, bo szumi strasznie.
No. Dobra.
A, a to po prostu jakby dużo nie daje ten analog, nie? On po prostu zazwyczaj bazowo jest włączony na dwójkę, także taka rada.
Dobra, zapamiętam. Mhm. Dzięki, zapamiętam na pewno.
Grypcie niestety nie ocenić, ale mogą się ocenić inni. Dobra, dziękuję. Rafonix Freestyle!
Ciężki numer to był.
Ciężki.
I nie umiem w mix, nie umiem w mix jeszcze.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że Andy bardzo chciał B D S-a, już to mówiłem chyba dwa razy, ale niestety nie wyszło z B D S-em. A powiedz mi, czy zrobiłeś coś w stylu B D S-a, czy nie?
Trochę tak.
Trochę tak, dobra, zobaczymy. Przed wami Rafonix Freestyle.
Siema, fajny dick, pokaż mi go, to nie jest zapalniczka big. Mam wyjebane, nie da się kurwa złożyć jak pizza po buchu.
Potem kurwa śpisz jak pizda, odmól się bracie. Siedź do piątej rano w chacie, wyśpij się bracie.
Padł mi pomysł do głowy na odcinek. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś Brudna Małpa robił filmy w stylu Nawijaj jak.
Ej no.
No.
Ej.
Zróbmy film, który polega na tym, że będziemy starać się odwzorować style raperów. I mi się wydaje, że na przykład w tym momencie Andy mógłby totalnie zrobić numer jakiś B D S-a i jeżeli ktoś, kto ogląda ten materiał w tym momencie, jest również osobą, która potrafi naśladować kogokolwiek z, rap z rapu, to napiszcie na maila yachuprodukcja małpa gmail kropka com i napiszcie hashtag naśladowanie w temacie na przykład maila i zrobimy odcinek z naśladowaniem, tylko opiszcie, kogo potraficie i dajcie jakieś przykłady. Zajebisty by to był odcinek i kurwa generalnie uważam, że w chuj to brzmi, jakby B D S nawijał Rafonix Freestyle.
Tutaj na tym tracku to był B D S na ficie z Taco Hemingwayem.
No.
Tak.
Jak, jak dla mnie to generalnie track spoko był, ale te beat switche, kurde, zjebały.
Ja taką... Nie,
Oba, oba beat switche jakby zrobiły tak, że tam się rozjeżdżałeś na nich trochę, tune był źle ustawiony i miałem wrażenie tak, że jakby na siłę trochę zrobiłeś, żeby coś się działo więcej w tym tracku.
A jak ty oceniasz, Andy, swoją pracę?
No nie było zajawki na to, szczerze mówiąc. Ciężkie, ciężkie to było w chuj.
Ciężkie, ale mi się wydaje, że sobie poradziłeś mimo wszystko. Dobra, poproszę o wpisanie ocen. Dobra, super. O, kolejny mocarz. Piekarz, mister Joker oficjalnie, hater. Piekarz, co z twoim numerem? Powiedz szczerze.
Ogólnie wydaje mi się, że spoko, ale Chciałem, nie chciałem robić z tego bardziej memicznej piosenki jak jest, bo ona i tak sama w sobie jest memem, więc po prostu przytryhardowałem i zrobiłem, żeby była jak najbardziej słuchalna. I tyle w sumie.
Zajebiście.
Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy, a ty klepiesz, co napiszą ci paluchy. Hej, hej. Szczerze to mało mnie to bawi. Kto się śmieje, ten się śmieje tu ostatni. W internecie mnie obrażasz dla zabawy, a w realnym świecie są inne zasady.
Tego phasera nie usunąłeś ze wszystkich wokali.
Nie, no finalnie nie usunąłem, bo no nie, nie, nie wiem, nie siadło mi to bez phaserów, więc wolałem to zostawić finalnie. A może mogłem się ciebie posłuchać, ale no.
Rozumiem, rozumiem.
Ja bym powiedział, że jebać hejterów generalnie. Bardzo wzruszający song. I co? Ja nie wiem, ja nie jestem <laughs> kompetentny, żeby to powiedzieć, ale mi się wydaje, że spoko, w sensie dla mnie git.
No jest spoko, ale ja bym tak nie miałem poczucia, że to takie nic specjalnego trochę. Taki...
No bo to jest basic po prostu.
O,
Nie no, było spoko akurat.
Było spoko. Poproszę o wpisanie ocen. Dobra, dziękuję. E, I ostatni, Chivas Narcyz.
No, to ja.
Jakieś słowo wstępu?
No to powiem tak, że zrobiłem dwa bity pod to, dwa bity wyjebałem, później wziąłem bita z neta i w sumie go trochę rozdziabdziałem, dorobiłem jakieś swoje rzeczy na, na jakichś syncikach. No i myślę, że na pewno to będzie coś innego niż słyszeliście na razie tutaj.
O, to fajnie. To sprawdzamy.
W oczy zajrzyj, weź, no i zobacz, kto w nich jest. To dziewczyna z parasolem, bo poprzednio padał deszcz. W tych oczach nie ma łez, już tu nie będzie jej. To co ujrzą pierdolone, to zamieniają w flash. W dłoń masz kwiatki, w dłoń masz narcyz. Weź mnie ogarnij, o dobrze mnie znasz i wyrosłem w twoim ogródku wtedy. Że narcyz. A tam chciałeś mnie zakopać kiedyś. Jej narcyz.
Ej, nie było czegoś takiego jeszcze dzisiaj, no, to racja.
Czy było kiedykolwiek u ciebie?
Mocny
Nie było chyba. A ja jestem osobiście fanem takiego brzmienia, ja bardzo lubię na przykład hardstyle, nie wiem, czy kojarzysz, to jest zajebisty
Ja ro robiłem, tak, zrobiłem taki numer, już z żabką na przykład.
No, więc generalnie ja lubię w chuj takie brzmienie.
Żabka z mojego miasta jest, w tym samym mieście mieszkałem.
O, proszę, ja z nim trasy grałem ostatnio.
O, bardzo miło.
Ej, szczerze? Fajnie krzyczysz, w sensie masz naprawdę kozak głos.
Bardzo fajnie to było.
Do takich numerów, no.
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło.
Po
Eee, po czym? Co? Oceny poproszę wrzucić.
Nie, Nieważne, nieważne.
Proszę wrzucić oceny tutaj na, na ten, sprawdzimy sobie, kto wygrał. Tam dobra, dziękuję. W związku z tym wychodzi na to, że wygranym okazuje się Akio. Akio.
Gratulacje.
Akio, gratulacje, ale pamiętajmy, że to nie ma wygranych, bo są tylko prze... Co? Do numerów, które dzisiaj usłyszeliście, możecie usłyszeć również w całości na kanałach wszystkich artystów, którzy dzisiaj wystąpili, jeżeli oczywiście wrzucą, bo nie wiem, czy wrzucą. Wrzucacie, czy nie?
O ile nagrają.
O, oczywiście.
No i myślę, że Akio, z racji tego, że wygrałaś, masz szansę teraz kogoś pozdrowić.
Mam? O, to chcę pozdrowić Kerem.